O cholera, już 7:00, znów zaspałem do roboty, a dziś mam ważne spotkanie. No nic, trzeba wymyślić jakąś kolejną wymówkę temu złamanemu fajfusowi, dlaczego 15 raz w tym miesiącu się spóźniłem.
Siemanko, w dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak zainstalować darmową wersję GTA San Andreas za darmo.
Dobrze, że wczoraj kupiłem sobie ładne wdzianko na dziś, szkoda tylko, że za ostatnie pieniądze. Mam nadzieję, że będzie pasować. Dobra, nie jest źle, trochę ciśnie w kroczu, ale jakoś się rozchodzi. Dobrze by było, żebym się teraz nie spierdolił z tych schodów. Te trzewiki są tak śliskie, że mógłbym spokojnie popierdalać nimi po lodowisku.
Musicie robić to, co ja w poradniku i pierwsze w to włączacie przeglądarkę.
Dzięki. Reszty nie trzeba. No po prostu nie wierzę, jeszcze tylko tornada brakuje. Mam nadzieję, że mojego bolida z garażu nie wywiało. Uff, na szczęście cały i zdrowy. Z drogi śledzie, CJ do roboty jedzie.
Kurde, chyba komputer mi się zaciął.
Właśnie dojechaliśmy do miejsca, gdzie znajduje się nasza pierwsza ciekawostka. Wymaga ona niemałych umiejętności pływania. Na szczęście, gdy byłem mały, tata wyrzucał mnie na środek jeziora, dzięki czemu nauczyłem się pływać. Przyjrzyjmy się z bliska tej tonie żelastwa.
Jak możemy zauważyć, stoimy właśnie na łodzi podwodnej. Nie możemy do niej wsiąść ani nic pożytecznego z nią zrobić. Jeszcze tylko zarzucę jakimś dobrym bitem na umilenie podróży. Nie wiadomo, dlaczego panowie z Rockstara postanowili to tu umieścić, lecz niewykluczone, że w planach była możliwość wejścia do tego kloca.